Cześć, mamy kilka dni do Sylwestra. Dziś spytam mieszkańców Świdnicy, czy zamierzają hucznie obchodzić tego Sylwestra i czy zamierzają wyjść z kacem w nowy rok. I ostatnim pytaniem będzie, czy warto jest mieć kaca. Czy zamierzasz hucznie obchodzić Sylwestra w tym roku?
Niezbyt.
No pewnie, że tak.
Czyli wejdzie pan z kacem w nowy rok.
Z kacem i to chyba nie tylko kacem.
Nie.
Dlaczego?
No bo to sylwester to nie dla mnie.
Tak.
Tak? A wejdziesz z kacem w nowy rok?
Tak.
A warto jest mieć kaca?
Będę w pracy. Nie.
Dlaczego?
Picie to zło. Bo potem głowa boli.
Hucznie to się okaże. Zobaczymy. Na prywatce gdzieś w domu, także mniejsza impreza.
A czy warto mieć kaca?
Czy warto? Warto po nowym roku.
A dlaczego?
Zapuszczam do kaca.
Myślę, że nie, po co się męczyć na drugi dzień.
Nie bardzo.
A dlaczego nie bardzo?
Nie piję alkoholu, więc nie uznaję kaca.
No bo później tego, nudy. Znaczy nic się nie chce robić.
Z kacem w nowy rok czy zamierzacie wejść?
Nie, chyba aż tak. Będziemy się starać, nie, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
A czy warto jest mieć kaca?
Nie. <laughs> Że nie.
Dlaczego?
Bo jest ciężko. Nie.
Ale dlaczego akurat w nowym roku warto mieć kaca?
W nowym roku? No to jest chyba taki akurat jedyny dzień, że można chyba zaszaleć w końcu, nie? Nowy rok. I to jeszcze pechowa trzynastka jest, nie?
A w nowy rok, jak się ma kaca, to świadczy o dobrej zabawie, czy nie?
No w pewnym sensie tak, dla niektórych, ale niekoniecznie, no.
No zależy jak na to patrzeć. Z jednej strony, jeżeli ktoś lubi się w taki sposób bawić, to myślę, że tak.
O, no nie zawsze picie świadczy o dobrej zabawie, ale czasami pomaga się rozluźnić. <laughs> Jeśli ktoś nie jest aż taki pewny siebie.
No bo <laughs> myślę, że bez takiego konkretnego picia też jest w porządku. Zależy, z kim się bawisz.
Nie.
A w nowy rok?
Też nie, nigdy nie warto mieć.
Dlaczego?
Nie sądzę, żeby alkohol był wyznacznikiem dobrej zabawy.
No ale jak się będziesz hucznie bawił, to znaczy, że będziesz miał kaca.
No tak, niestety. Liczę się z tym.
Będziesz się męczył?
Będę.
I warto się męczyć w nowy rok, dlaczego?
Żeby zacząć go bardzo pozytywnie. Bo jaki pierwszy dzień, taki potem wszystkie. A po co ma być tak łatwo, jak może być niełatwo?
Czyli cały rok się będziesz męczył, czy cały rok będziesz się hucznie bawił?
Cały rok się będę męczył, bo tak jak nowy rok. To pół na pół w sumie, no bo jeszcze się będę bawił w nowym roku, potem będę dopiero zdychał.